Cześć widzowie, witam Was wszystkich serdecznie w tym całym teście tej kamery termowizyjnej, którą zresztą już widzicie. Gdzieś tutaj będą się przeplatać przebitki z całym tym tutaj testem, ale głównie skupimy się na tym, co ja Wam tutaj opowiem, bo nie chcę, żeby ten materiał był skierowany dla nerdów, tylko bardziej dla użytkownika, który chciałby się dowiedzieć, po co i dlaczego taka kamera tyle kosztuje, co ona w sobie ma, czy jest sens i dla kogo ona jest w sumie skierowana. Być może na wszystkie pytania nie odpowiem, ale chociaż tak ogólnie przedstawię zarys działania całej tej kamery. Także zapraszam Was do dosyć długiego odcinka. Jak sami zauważyliście, kamera składa się z dwóch obiektywów, które są aktualnie widoczne za moimi plecami. Pierwszy to standardowy obiektyw pięciomegapikselowy, drugi to czysta kamera termowizyjna w rozdzielczości siedemset dwadzieścia p. Chciałem tylko zaznaczyć, że wcześniejsze modele kamer, które miałem okazję oglądać, wyróżniały się czterokrotnie mniejszą rozdzielczością niż ta, która jest teraz tu prezentowana. Jak to zobrazować? Podzielcie sobie ten obraz przez cztery, wyjdzie Wam malutki skrawek kamery termowizyjnej, którą można było wcześniej oglądać. Być może to jest jedna z przyczyn, dlaczego kamera tyle kosztuje, ale to jeszcze spróbujemy sobie znaleźć w późniejszym materiale, który będę Wam dalej omawiać. Zaraz za samą rozdzielczością warto też wspomnieć o kątach widzenia. Sama kamera w sobie w przypadku obiektywu pięciomegapikselowego posiada soczewkę wysuniętą na sześć milimetrów, co daje nam kąt widzenia około pięćdziesięciu stopni, które teraz tu właśnie widzicie. Jeżeli chodzi o kamerę termowizyjną, kąt widzenia to dwadzieścia sześć stopni. Aż dwadzieścia sześć stopni, bo tak jak powiedziałem wcześniej, w poprzednich modelach ten kąt widzenia był jeszcze mniejszy. Jeśli chodzi o promiennik podczerwieni, w przypadku rozdzielczości pięciomegapikselowej jest to pięćdziesiąt metrów. To samo tyczy się kamery termowizyjnej, aczkolwiek tego nie zobaczycie. Ze względów technicznych nie mogłem tej kamery podwiesić wyżej, ale zapewniam Was, że jeżeli byłaby uniesiona troszeczkę wyżej, to i tak widzielibyście bardzo podobny obraz. Jeżeli chodzi o samą termowizję, nie ma tutaj znaczenia, czy to jest dzień, czy noc. Kamera zawsze będzie pokazywać w takiej, a nie innej formie, ponieważ nie ma to większego znaczenia dla właśnie kamery termowizyjnej. Myślę, że warto byłoby tak od siebie coś opowiedzieć o tej kamerze. Słuchajcie, kamera sama w sobie kosztuje ponad osiem tysięcy złotych.
Ja zawsze tłumaczę to w ten sposób, że jeżeli ktoś z Was wyraża chęć lub jest zainteresowany tego typu kamerą, zawsze warto wcześniej się odezwać do specjalistów takich jak my, bo my Wam dobierzemy to w taki sposób, żeby przede wszystkim działało to poprawnie, bo to, że kupicie sobie kamerę, kupicie jakiś rejestrator, gdzieś to podłączycie, to jest połowa sukcesu. Sama kamera w sobie po podłączeniu do rejestratora ma tylko jakieś dwadzieścia do trzydziestu procent opcji. Dużo więcej znajduje się po zalogowaniu do samej kamery. Jesteśmy w stanie do niej wejść, ustawić jej konkretne parametry, które będą zapisane na niej i one zostaną przeniesione na rejestrator. Mamy tutaj możliwość też wyciągania pewnych schematów do Excela, możemy nadać jej alarmy, powiadomienia, wszelkiego rodzaju funkcje, które sami zresztą możecie zobaczyć na jednych z przybitek, które widzicie, jak robiłem, bawiłem się kamerą w środku. Tak czy inaczej, uważam, że tego typu kamerę będą potrzebować ludzie, którzy chcieliby się w jakiś sposób zabezpieczyć lub zabezpieczyć jakiś cenny towar, magazyn, parking, nie wiem co tam jest, ale sama kamera w sobie jest ustawiona po to, żeby wychwytywać zmiany mapy cieplnej. Oczywiście są tutaj pewne wahania, które możemy sobie nadać, zmienić. Jest tych opcji naprawdę sporo. Przeklikując tutaj każdą z parametrów poszczególnych, można było naprawdę dużo rzeczy się dowiedzieć i wyciągnąć. Jeżeli chodzi o zakresy wykrywania tych wszystkich tutaj elementów, jej czułość, bo to jest dosyć istotne, tutaj generalnie rzecz biorąc ta kamera nie jest urządzeniem, które będzie mierzyć temperaturę na człowieku z, w zakresie jeden stopień Celsjusza. To jest ogólny obraz, gdzie może występować zmiana temperatury. Tak nawet możemy zobaczyć sobie, że aktualnie dzisiaj jest dosyć ładna pogoda. Widzimy na ścianie, że jest ona cieplejsza od chodnika, który też generalnie jest w miarę ciepły. Wykrywa nam ludzi, którzy mają znacznie wyższą temperaturę. Nawet samochód, który też się nagrzewa, wydaje też inną temperaturę. To widzimy. Można zobaczyć też chociażby takie rzeczy jak płomień, czy gorący czajnik, gorące elementy. To wszystko tutaj nam elegancko będzie pokazywać. Więc krótko mówiąc, do kogo ta kamera jest skierowana? Na pewno dla instytucji, które będą szukały jakiegokolwiek sposobu na zabezpieczenie swojego terytorium. Świetnie nadawałaby się ta kamera na wysypiska śmieci, o których ostatnio się dosyć często mówi. Fajnie, gdyby była zamontowana taka kamera na parkingu podziemnym, szczególnie kiedy mówi się dużo o elektrykach, które potrafią się dosyć często zapalić. Być może taka kamera potrafiłaby ten problem szybko wychwycić i podjąć jakieś działania zabezpieczające nasze mienie.
Lasy państwowe. Świetna kamera, która mogłaby na pewno pomóc w zapobieganiu rozprzestrzeniania się ognia. Tych opcji jest naprawdę sporo. Kwestia tylko i wyłącznie dobrania odpowiedniego sprzętu. Jak sami widzicie, cena tej kamery też nie jest mała. Oprócz samego urządzenia, które będzie to wszystko ze sobą synchronizować, ważne jest to, żeby też osoba, która będzie konfigurować ten sprzęt, potrafiła nadać jej odpowiednie parametry, tak aby wszystko nam działało tak jak należy. Dobrze, zatem warto byłoby podsumować ten cały materiał. Otóż mając możliwość zabawy z tym modelem, co zresztą uczyniłem, ponieważ miałem możliwość przetestowania jej pod każdym względem. Widzicie tylko malutki skrawek tego, co ja tutaj robiłem, bawiąc się czajnikiem czy chociażby zapalniczką. Przychodziły mi jeszcze inne pomysły, które testowałem. Wszystko tutaj działało bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o sam model i jej cenę, uważam, że jest ona adekwatna do tego, co tutaj dostajemy. Nie jest ona ani za wysoka, ani za niska, tym bardziej, że mając doświadczenie z modelami poprzednimi, te ceny były dużo wyższe, ponieważ ta technologia też nie była aż tak bardzo rozwinięta i przede wszystkim nie była dostępna dla zwykłego Kowalskiego. Dzisiaj się to zmienia. Dzisiaj można dostać naprawdę całkiem przyzwoity sprzęt za przyzwoite pieniądze. Wcześniej tego typu kamery były wykorzystywane tylko w instytucjach wojskowych, ewentualnie jakichś instytucjach rządowych. Nie ben-, nie będę wnikać. Tak czy inaczej, dzisiaj mamy możliwość naprawdę podejścia do tematu o tyle, że jak się zagłębimy w jej specyfikację, to możemy naprawdę coś fajnego dobrać. Na rynku jest dosyć sporo kamer, tym bardziej, że sytuacja z przed epidemii pokazała nam, że zapotrzebowanie na tego typu kamery jest dosyć duże i niestety przez to, że nadal gdzieś tam jeszcze instytucje próbują szukać tego typu rozwiązań, cena nadal jeszcze może być lekko podbita, więc warto byłoby poczekać, ewentualnie, tak jak już powiedziałem wcześniej, jeżeli macie zapotrzebowanie na tego typu sprzęt, odezwać się, my skonfigurujemy, zawsze możemy coś z tą ceną zrobić o tyle lepiej, że może to wyjść dużo korzystniej, niż gdybyśmy kupowali to w pojedynczych egzemplarzach. Tak czy inaczej, ja uważam, że sama kamera w sobie jest w porządku. Dzięki wielkie za to, że mogłem ją Wam pokazać, przetestować. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie do nas, mail jest. Pod tym filmem znajdziecie też link do tej kamery, jeżeli chcecie sobie poczytać specyfikację. Nie zachęcam Was do zakupu, raczej do zadawania pytań, ponieważ zawsze można coś fajnego znaleźć, bo to wszystko się zmienia. Dzisiaj jest ten model dostępny, jutro może być coś innego. Dzięki wielkie za to, że byliście ze mną, mnie wysłuchaliście, no i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!